Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochani. Witajcie 19 września. Mamy czwartek. Ja jestem Magda i mamy czas dla duszy z kawką. Kto ma kawkę, pije kawkę. Widzicie, tam jest przepyszna kawusia, ja już ją jakiś czas piję. Jeżeli masz ochotę napić się ze mną kawy, to zapraszam na portal Buy Coffee. Link znajdziecie w opisie karty. Kiedy sobie tam rozwiniecie to wideo, to tam wejdziecie sobie w link i tam jest Buy Coffee, czyli kup kawkę i za 5 zł już możecie wesprzeć mój kanał, który naprawdę to wsparcie bardzo, bardzo mi pomaga, kochani, że mogę więcej czasu poświęcić na pracę tutaj, że mogę tutaj przekazywać informacje, które czuję, które skądś do mnie przychodzą, a skąd to z Kronik Akaszy przecież. To jest baza, taka baza danych, że to jest po prostu wow. To jest petarda petard. Kochani, dzisiaj o nas, o tym szczęściu, choćbyśmy mieli sobie je narysować. Bądźmy szczęśliwi. Skupmy się na codzienności, na wdzięczności, że mamy wodę do picia. Zobaczcie, co się teraz dzieje. Kiedyś już dawno opowiadałam, jakie to jest naturalne, prawda? Że podchodzimy, ciach, pach, kran, otwieramy, leci woda, super ekstra. Są ludzie, którzy żyją wśród nas, niedaleko nas, którzy tak już nie mają. Zadziało się to w przeciągu 2-3 dni, nawet i kilku godzin. Nie ma wody w kranie. A jak jest, to nie można jej pić. Czujmy wdzięczność za rzeczy małe. Wtedy to szczęście, ono będzie takie bardzo blisko nas. Ono będzie w nas, ono będzie przy nas, ono będzie nas otaczać. I sprawiajmy sobie przyjemności. Nie ograniczajmy się tym, a co ludzie powiedzą, a czy to wypada, a już jestem za stara na takie cyrki. Nie jesteś za stara, zawsze wypada. Dopóki twoje ciało fizyczne ci pozwala, to rób to, na co masz ochotę. Masz ochotę potańczyć? Idź potańczyć. Znajdź sobie miejsce, gdzie tańczy się, idź sobie potańcz. Zapisz się na kurs tańca. Masz ochotę wyjechać? Wyjedź, nie zastanawiaj się, a co ludzie powiedzą. Ludzie nie żyją twoim życiem. Ludzie gadali, gadają i będą gadać. Ale kiedy nie będziemy my się zastanawiać, co ludzie powiedzą, to my tej energii do siebie nie przyciągniemy. Będziemy dla ludzi niezauważalni i ludzie nie będą gadać. Albo będą podziwiać. Zobaczcie, jaka ona odważna. Zostawiła tutaj wszystko, wyjechała, ciach, bawi się, żyje spokojnie, cieszy się życiem. Zobaczcie, zostawiła, miała taką dobrą pracę. A w tej pracy co? Okazuje się, że wcale tak dobrze nie było. Tylko ludzie widzieli pieniądze.
A nie widzieli trudu pracy, nie widzieli, co się w tej pracy dzieje. Więc ludzie będą gadać, gadają i gadali. Kochani, nie ograniczajmy się. Jeżeli chcecie być, wiecie, że robiąc to i to sprawi Wam to szczęście, to to zróbcie. Jeżeli jest gdzieś w Was jakaś taka zapora, to zacznijcie od małych rzeczy. Od małych, po prostu. Na przykład, no chcę być szczęśliwa. Pada deszcz, a ja chcę potańczyć w deszczu. To wyjdź i potańcz w deszczu. Wyjdź i potańcz w deszczu. Spraw sobie to szczęście. Jeżeli masz ochotę iść wypić z koleżanką kawkę, to idźcie i wypijcie tą razem kawkę. Nie czekajcie na jutro, nie pojutrze, nie za tydzień, tylko po prostu bierzcie telefon i wypijcie kawkę. Jeżeli nie macie z kim wypić kawki, słuchajcie, to jest ta strona na Facebooku po to, żebyście się właśnie tam spotykali, żebyście pisali, żebyście się chwalili tym, co robicie. Być może macie jakieś pasje, gdzie druga osoba, która mieszka blisko z Was, też ma taką pasję. A może chcecie iść do teatru, a nie macie z kim, to napiszcie tam, słuchajcie, jestem z takiego i z takiego miasta, chcę wyjść do teatru na sztukę taką i taką, nie mam z kim, a nie chcę iść sama, bo we dwóch zawsze raźniej, a w trzech to już w ogóle świetnie. Napiszcie, być może znajdzie się jakaś dusza, która też będzie chciała iść. Jest często tak, że jesteśmy zostawieni sobie sami z tą duchowością naszą, tak? Że nie mamy nikogo wkoło siebie, z kim możemy porozmawiać, bo to nie całe rodziny są przebudzone. Nie, to są tam wybrane dusze przebudzone, kochani, po to, żeby ratować właśnie te nieprzebudzone rodziny. I kiedy chcecie sobie pogadać, a nie ma z kim, właśnie o tych sprawach duchowych, tak porozkminiać, porozkładać na czynniki pierwsze. No to właśnie jest strona facebookowa. Napiszcie, co czujecie. I zawsze się znajdzie ktoś. Ktoś w pobliżu. Tam już jest nas trochę osób, ponad 200, słuchajcie. Więc na pewno gdzieś z okolic ktoś jest, kto będzie chciał z Wami pójść do kina albo spotkać się na kawę. Nie ograniczamy się, nie zastanawiamy się, co ludzie powiedzą, bo ludzie nie chodzą w naszych butach, nie żyją w naszych domach, nie są w naszej skórze. O, i wyfrunęła nam karta. I wyfrunęła nam karta, słuchajcie. Rydwan, ważne osiągnięcie, samodyscyplina i siła woli, publiczne uznanie. No właśnie, co ludzie powiedzą? A tu dzwoni Elwira. Pozdrawiam Cię, kochanie, bo na pewno będzie nas słuchać, nie? Tak to jest, jak się dźwięków nie ściszy. Rydwan, kochani, rydwan. Oj, ten rydwan, mocna karta, bardzo mocna karta, wiecie?
Bardzo ciekawa. Gratulacje! Ta karta oznacza, że udało Ci się zachować równowagę podczas wyzwania, któremu niedawno musiałeś sprostać. Twoja umiejętność dostrzegania racji obu stron, podejmowania działań i właściwych decyzji zaowocowały akceptacją, szacunkiem i wdzięcznością wszystkich osób uwikłanych w tę sytuację. Nadszedł czas, byś mógł chodzić w glorii chwały, która spłynęła na Ciebie w momencie rozwiązania problemu. Pozostań spokojny i stój w dalszym ciągu twardo na ziemi. Zachowaj świadomość i klarowność celów, do których dążysz. Ważne jest, byś zachował samokontrolę, determinację i pragnienie dalszego podążania przed siebie. Ćwicz umiejętność zachowania samokontroli. Twardo, a zarazem przyjaźnie podczas relacji z innymi ludźmi. Widzicie? Dodatkowe znaczenie tej karty. Samodyscyplina, siła woli, wspaniały krok naprzód, awans lub nagroda, podróż, środki transportu. A Archanioł Metatron, kochani, może podnieść poziom Twojej motywacji i energii, dzięki czemu będziesz mógł wykonać wszystkie swoje priorytetowe zadania. Metatron używa uświęconego geometrycznego kształtu zwanego markabą lub sześcianem Metatrona do wykorzystywania osi czasu, co ma na celu jak najszybszej zamanifestowanie się Twoich marzeń w realnym świecie. Wiecie, kiedyś opowiem, kiedyś nagram film, ja kiedyś wszystko zrobię, wiecie? Ja kiedyś to zrobię, kiedyś na to czas będzie. I kiedyś nagram film o świętej geometrii. Poczytajcie sobie, popatrzcie, jak ta święta geometria pozwala nam tutaj przepływać, żeby nam energia lepiej przepływała, żeby to nam wszystko pięknie przechodziło przez nas, ale też żeby nas chroniła i broniła. Kochani, życzę cudownego dnia. Przytulam wszystkich z całego serca. Podzielcie się w komentarzu, co ostatnio zrobiliście, żeby być szczęśliwym, a na grupie facebookowej, gdzie link znajdziecie też w opisie karty, tam siebie, kochani, znajdziecie. Tam na wspólną kawkę. A ja tymczasem, kto ma kawkę, pije kawkę. Dziękuję bardzo. Przytulam, Magda.